Halo, halo, Gryzor w pas się kłania. Kolejny odcineczek z gry Battlefield, tym razem jest to tryb Szabrownik. W trybie Szabrownik walczymy tym, co znajdziemy na planszy. W moim przypadku, jak widzicie w tej chwili, będę musiał posługiwać się tylko i wyłącznie kuszą. Nie mamy jakby z góry zdefiniowanych broni i musimy właśnie posługiwać się właśnie, ja wolę kuszę na tym etapie. Tutaj mamy kolejną broń. O, to już wolę SG-55, oczywiście R. O. Dobra, jeden wszedł. Ograniczona ilość amunicji w każdej ze znalezionych broni. To był mój. Dlatego też jesteśmy ciągle zmuszeni do odblokowywania, odnajdywania na planszy. Do odblokowywania na planszy, znajdywania nowych broni. No i tymi brońmi musimy sobie po prostu walczyć gdzieś tam. Dobra, został nam jeden punkt do przejęcia z tej strony. Od początku nie nagrywam tej walki, bo nie chciało mi się czekać na kolejne. Oj, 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 oj. Kurde. Widzicie, też nie odnawia się tutaj życie na tym poziomie. Tu chłopaki chodzą. Elegancko. Dobra. Ale przygwożdżenie tylko mi weszło, nie wiem czemu. Ostatnie 8 pocisków. Niestety nie jest to nic zbyt dobrego, żadna dobra informacja, ale może uda mi się przejąć ten punkt. To jest ostatni punkt właściwie. No i dobra.
Macie tam w pobliżu snajpera.
R szybko. Dobra. Wal nie lubię. Nie lubię tego karabinku Wal, ze względu na to, że on dosyć dziwny ma rozrzut. I przez to, że jest mocno, mocno przytłumiony, no to jego celność też pozostawia wiele do życzenia. To jest jakiś mniejszy karabinek, ale już wolę z tym walem zostać. Idzie tam jakiś ziomuś. Czyli będą atakować z tej strony. Przeatakuję go troszeczkę od tyłu może.
Straciliśmy cel, odbiór.
Co, on tutaj się czai? Nie, pobiegli tutaj wszyscy. O kurczę. <laughs> Ale nas załatwili. Pobiegłem za gostkami, którzy okazali się być moimi sprzymierzeńcami z drużyny. Po raz kolejny dałem się troszeczkę nabrać tutaj. Jak oni się znaleźli z tej strony mapy w ogóle?
Przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór.
Oj, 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 oj. <laughs> Niestety, dwóch by się nie udało ubić, ale 3-0 to nie jest najgorszy wynik. A, dobra, zaczynamy od początku, tylko z rewolwerem. Ci gościowie byli po drugiej stronie planszy właściwie, więc czeka mnie przeprawa teraz przez całość tej rozgrywki tutaj.
Zneutralizowany, odbiór.
Dobra. Najważniejsze to pozbyć się tej pierwszej broni, która jest dosyć nieporęczna i z tego rewolweru, mimo tego, że... O właśnie, <laughs> można dosyć, <laughs> dosyć dużo ubić po drodze. Widzicie, 82 asysta przy zabiciu, przy jednym strzale z daleka. O, może tutaj się zaczai po prostu. Z tej strony atakują. Dobra.
Został przejęty, odbiór.
Jakieś tam punkty sobie nabijam cały czas, więc nie jest źle.
Kontrolujemy wszystkie cele. Powtarzam, kontrolujemy.
Oj, oj. Kurczę. Pistolet na pistolet i niestety przegrałem ten bój ze względu na duży odrzut tego Magnuma 44. Kolejne. O, jest coś. Kusza, kusza. To mi się bardziej chyba przyda niż ten Magnum. Chociaż bardzo dawno nie strzelałem z kuszy i pamiętam, że strasznie się wkurzałem na ten achievement, który nie powoduje, ale achievement, który był za... Ojej. Ojej. Ale przeładowanie kuszy trwa... Ach, weszło, weszło z kuszy. <laughs> No chociaż to jest dobre w tym przypadku. Cóż to za granat leży?
Przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór. Macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza, odbiór.
Może ktoś się napatoczy, inaczej nie mam szans, żeby tutaj go z kuszy ściągnąć.
Cel zneutralizowany, odbiór.
Aj, kusza. No i po mnie. No tak, no widzieliście, czas przeładowania kuszy to jest jakaś godzina i 30 minut, więc nie było szans, żeby tutaj się... Ach, ach, ach. A za szybko, za szybko go zaatakowałem. Mogłem mu dać się tam rozsiąść pod tą flagą. No i wtedy już by mi łatwo poszło. Niestety, niestety narwańcza moja natura. Oni tutaj gdzieś byli. O, dostał, ale nie padł. Wróci się pewnie tutaj. O, PP2000, no to jest
Neutralizowaliśmy cel, odbiór.
<laughs> odrobinę lepsza broń niż ten rewolwer. Ktoś za mną idzie? Nie. Myślałem. Gdzie on wszedł tutaj? Tutaj wszedł gdzieś chyba. Tutaj wszedł gościu, którego teraz muszę wyśledzić.
Ajajaj, nie lubię biegać po środku pola. Dobra. 4 pociski zostały w tej broni. Tu jest kolejny. Dobra. Dawno tym nie grałem. Ohoho. Dobra, będą szli, będą atakować z tej strony, od punktu D.
Uwaga, zneutralizowaliśmy cel. Odbiór.
Ten go nożem goni.
Kontrolę nad celem. Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.
Jeszcze go nie dziabnąłem? No proszę. Dobra. Weszło ładnie, obronione. Tutaj atakują. Dwóch tu jest. Oj, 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 oj. Ale dwie asysty, dwie asysty, jedno przygwożdżenie, więc nie jest źle. 7 do 4. Nadal nasza ekipa prowadzi. Chyba. W którą stronę to się liczy, nie wiem nawet. O. PP-19. To jest dość ciekawa broń.
Uwaga, straciliśmy cel. Odbiór.
Aj, kurczę. Za dużo ich to było, w całe gniazdo wpadłem. No i niestety to zakończyło się moją kolejną śmiercią. 8 do 5, <clears throat> jeden z ostatnich wyników w tej chwili na mapie. Ale to dlatego, że nie dołączyłem właściwie w środku tej rozgrywki. Ach, na taką odległość na pewno z rewolwerem nie mam co nawet startować, dlatego trzeba chodzić tutaj boczkiem, skoczkiem, boczkiem. O, SWD będzie już lepszym rozwiązaniem, o wiele lepszym. Kurczę, nie tak, nie tak. Oj, dobra, i ładnie. I o to chodziło. Mili Państwo. Przejdźmy może tutaj.
Unieszkodliwiliśmy cel. Odbiór. Do wszystkich, cel został przejęty. Odbiór. Tak trzymać, chłopaki, jeszcze trochę i wszyscy wrócimy do domu.
Dobra, kolejny. Zdjęty. SWD jest całkiem fajne. Chyba troszeczkę podrasowane są te bronie tutaj na potrzeby tego trybu Scavenger. Tak się nazywa z angielska ten tryb, szabrownik. Poziom drugi to jest nadal kusza. 9 pocisków w SWD. Pozwoli mi pewnie tutaj coś jeszcze zdziałać. Pewnie napotkam teraz tutaj ziomków, znając życie. Nie? Oj, kurczę, skrył się.
Do wszystkich, unieszkodliwiliśmy cel. Odbiór.
No właśnie, no właśnie, o to mi chodziło. Dobra, spadam stąd, bo już... Och, kurczę, wyszedł z kuszą tutaj. <laughs> No dobra, 11 do 6, co daje wynik bliski KD ratio, tak z angielska to się z kolei nazywa, 2-0. Dobra.
Widzę wrogiego żołnierza, odbiór.
Dobra, dobra, weszło. Może z tej strony zaatakuję też.
Unieszkodliwiliśmy cel. Odbiór.
R, R, kolego R. Nie z tej strony, no to... Dobra, kolejny padł. Ojej, oj. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś by chciał tutaj? Aj, ze Skara. Skar to jest, ale 4 do 2 z tym gościem mam na pieńku, a tutaj 13 do 7. To dalej jest KD ratio 2-0. Prawie, no niecałe, niech będzie.
Kurwa, straciliśmy cel.
No.
Odbiór.
Wyspotowałem ziomka jeszcze.
Kryć się, leci granat!
Jaki granat? Skąd wy macie granat?
Uwaga, cel przejęty, odbiór.
Haha! No niestety musiałem troszeczkę się odchylić na tym moim krzesełku, bo widzieliście, że było nieźle. Całkiem blisko. Szybko UMP 45, to jest też fajna spluwka, dosyć mocno bijąca, ale z dosyć dużym rozrzutem.
Kurwa mać, straciliśmy cel. Jazda! Trzeba go odzyskać, odbiór.
Oj, oj, oj. No właśnie, tak myślałem, że koleżka go tutaj wykończy.
Uwaga, uwaga! Przejęliśmy kontrolę nad celem. Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór!
Och, pomógł mi tutaj koleżka. <laughs> Całe szczęście, bo bym na pewno już zginął. Ale przejęliśmy też tą flagę. Kolejna flaga to jest punkt E. Dość odległy od pozycji, w której się teraz znajduję. I punkt C, o który toczymy zażarte boje od początku tej rozgrywki. No cóż, tutaj widzę, ktoś atakuje na tą stronę.
Może tutaj coś pójdzie, jakiś łatwy frag wpadnie. Tu jest, tu jest, tu jest. No nie, M98 to na pewno nie będę brał.
Do wszystkich. Cel przejęty. Odbiór.
Dobra. I teraz spotkamy się tutaj właśnie w tych ruinach. Na samym środku ruin, już to widzę. Chociaż nie, już przejęli tam nasi.
Niedługo będziemy w domu.
Uwaga na ogień snajperski.
Uwaga, straciliśmy cel. Odbiór.
O właśnie. Ach, kurczę. Ale zabiłem go znowu, tak? <laughs> Czy nie? Już sam nie wiem. 15 do 8. Nadal wynik 2-0. Troszeczkę ten komentarz mój jest może taki nieciekawy w tej chwili, a to tylko i wyłącznie ze względu na to, że jak widzicie, o właśnie, że trzeba się troszeczkę bardziej... O, jakieś przygwożdżenia mi tu jeszcze padły. Ale gościu miał M9 z tłumikiem, więc no nie mogłem tutaj na to nic poradzić. No nieźle, nieźle, jest nieźle. Jak widzicie, rozgrzewam się znowu przy tym Battlefieldzie 3. Już dawno mnie tutaj nie było, tym bardziej w tak dynamicznych trybach jak Gunmaster, czy właśnie czy Szabrownik. Tam gościu wystawia głowę, stąd go na pewno nie zdejmę. O, tutaj ich jest sporo całkiem. O, widzicie, <laughs> ile przygwożdżeń <laughs> jednym pociskiem. Oj, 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 komuś wlazłem pod lufę po prostu. 16 do 10, nieźle, nieźle, tym bardziej, że mówię. Dołączyłem gdzieś tak w 1/4 rozgrywki do końca. Dobra, tutaj jest wszystko nasze.
Tak, widzę wroga.
Oj, no i koniec, no i koniec. Nie jest źle. KD ratio 1,6. Całkiem, całkiem nieźle. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejne odcinki z BFA. Cześć!